Dzień dobry, Pani Ewelino.
Dzień dobry.
Uchwalona przez Sejm w styczniu ustawa o podatku od towarów i usług przewiduje czasową obniżkę stawek podatku V A T w okresie od lutego bieżącego roku do końca lipca. Wiemy, że niektóre stawki zostały obniżone do zera. Proszę nam powiedzieć, których towarów czy usług to dotyczy.
Obniżka stawki V A T dotyczy produktów spożywczych objętych do trzydziestego pierwszego stycznia stawką pięcioprocentową, czyli będą to zboża, przetwory ze zbóż, produkty przemysłu mleczarskiego i młynarskiego, mięso, ryby, warzywa i owoce oraz produkty wykorzystywane w produkcji rolnej, które były objęte ośmioprocentową stawką V A T, a więc nawozy, środki ochrony roślin, środki poprawiające właściwości gleby oraz stymulatory wzrostu.
A co z gazem, paliwem, prądem? Jakie stawki obowiązują w tym wypadku?
Media były objęte dwudziestotrzyprocentową stawką V A T, obecnie uległa ona zmianie, została obniżona i zróżnicowana. Paliwa obniżono do poziomu ośmiu procent, dla energii elektrycznej spadła ona do pięciu procent, a gaz został zwolniony z podatku V A T i obecnie stawka będzie wynosiła zero procent.
Dziękujemy bardzo za tę informację, Pani Ewelino.
Dziękuję.
Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Olsztynie zajmuje się rozliczaniem podatku V A T w gospodarstwie rolnym. Zapraszamy do kontaktu z naszymi specjalistami.